Jesteś z nią, czy ze mną? Te słowa mojej teściowej, Natalii Siergiejewny, brzmiały w mojej głowie jak wyrok. Nienawidziła mnie od momentu, gdy zostałam żoną jej syna. Jej cel był jasny – zniszczyć nasze życie rodzinne i seksualne za wszelką cenę. Kiedy po raz pierwszy spotkałem Natalię Siergiejewnę, wydawała się miłą kobietą. Ale jak tylko Andrzej i ja pobraliśmy się, jej prawdziwe oblicze zostało ujawnione. Natychmiast dała do zrozumienia, że nie uważa mnie za godnego partnera dla swojego syna. Jej wyzwiska i sarkastyczne komentarze stały się integralną częścią naszego życia. Nieustannie próbowała mnie upokorzyć, wytykając moje wady i podkreślając, jak wiele robię źle. Jej manipulacje były tak subtelne, że czułem się osaczony.
Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Tworzę filmy dla Twojej przyjemności. Subskrybuj, jeśli chcesz wesprzeć moje wysiłki, jest to dla mnie bardzo ważne. Z góry przepraszam za wszelkie błędy, dubbing jest robiony przez sieć neuronową. Proszę o wskazanie błędów w komentarzach, abym mógł je poprawić.
Po raz pierwszy Natalia Siergiejewna oskarżyła mnie o zdradę, kiedy Andrzej był w podróży służbowej. Przyszła do mojego domu i twierdziła, że widziała mnie z jakimś mężczyzną w kawiarni. Byłam w szoku. To było czyste kłamstwo. Tłumaczyłam Andrzejowi, że to nieprawda, że jego matka musiała się pomylić. Ale on zaczął wątpić. Jej fałszywe oskarżenia stały się regularnym zjawiskiem. Za każdym razem, gdy Andrzej wychodził do pracy, wracała z nowymi historiami o mojej niewierności. Raz nawet zrobiła mi zdjęcie z kolegą z pracy, kiedy wyszliśmy na lunch. To było zwykłe spotkanie biznesowe, ale Natalia Siergiejewna przedstawiła je jako romantyczne spotkanie. Andrzej znów zaczął mieć wątpliwości. Za każdym razem, gdy próbowaliśmy spędzić razem czas, znajdowała sposób, by nam przeszkodzić. Jeśli planowaliśmy romantyczną kolację, dzwoniła do Andrzeja z jakąś pilną prośbą lub problemem. Jeśli chcieliśmy wyjechać na weekend, nagle chorowała i domagała się jego obecności. Stało się to nie do zniesienia. Nasze intymne relacje również ucierpiały. Gdy tylko zaczynaliśmy się do siebie zbliżać, Natalia Siergiejewna znajdowała sposób, by nam przeszkodzić. Dzwoniła późno w nocy, a nawet przychodziła bez zapowiedzi, twierdząc, że potrzebuje pomocy. To było jak zastraszanie. Dokładnie wiedziała, co robi i czerpała z tego przyjemność. Pewnego dnia, kiedy Andrzej i ja przygotowywaliśmy się do naszej rocznicy, Natalia Sergiejewna zadzwoniła i powiedziała, że pilnie potrzebuje pomocy. Andrzej wyszedł, zostawiając mnie we łzach i rozczarowaniu. Następnego dnia, jakby drwiąc, przyszła do nas i zaczęła opowiadać, jak cudownie spędziła czas z Andrzejem, szczegółowo opisując wszystkie momenty ich wieczoru, podkreślając, że był z nią, a nie ze mną.
To było nie do zniesienia. Jej interwencje były nie tylko moralne, ale i fizyczne. Ciągle przychodziła niezapowiedziana, robiła skandale i upokarzała mnie przed Andrzejem. Pewnego razu przyszła do naszego domu późno w nocy i zaczęła krzyczeć, że ukradziono jej pieniądze i że to rzekomo ja. Andrzej, zaspany i zdezorientowany, próbował ją uspokoić, ale ona nie przestawała. Zażądała przeszukania naszego mieszkania i oczywiście nic nie znalazła. Ten incydent pozostawił głęboki ślad w naszym życiu. Natalia Siergiejewna próbowała oczernić mnie przed naszymi wspólnymi przyjaciółmi i krewnymi. Mówiła wszystkim, że jestem złą gospodynią, że nie potrafię gotować i że nie dbam o Andrzeja. Jej historie sięgały absurdu. Raz twierdziła, że zatrułam jego ulubioną potrawę, żeby się jej pozbyć. To kłamstwo sprawiło, że nasi przyjaciele i krewni byli zakłopotani i podejrzliwi. Byłem zmuszony usprawiedliwiać się i tłumaczyć, że to nieprawda. Natalia Siergiejewna próbowała również kontrolować nasze finanse. Nieustannie interesowała się tym, na co wydajemy pieniądze i próbowała narzucić swoje zdanie na temat naszych zakupów. Kiedy kupiliśmy nowe meble, zrobiła scenę, mówiąc, że to strata pieniędzy i że powinniśmy byli się z nią skonsultować. Andrzej, pod wpływem matki, zaczął wątpić w słuszność naszych decyzji i coraz częściej słuchał jej opinii. Jej interwencje wpłynęły nawet na nasze osobiste preferencje i hobby. Próbowała narzucić nam swoje upodobania dotyczące jedzenia, muzyki i spędzania wolnego czasu. Kiedy planowaliśmy wakacje, nalegała, by pojechać z nami, mówiąc, że potrzebuje odpoczynku i towarzystwa. To było nie do zniesienia, ale Andrew, ulegając jej presji, zgodził się. Nasze wakacje zamieniły się w prawdziwy koszmar, bo Natalia ciągle ingerowała w nasze plany i narzucała swoje. Pewnego wieczoru, gdy Andrzej wrócił do domu, zdecydowałam, że czas pokazać mu pamiętnik. Opowiedziałam mu o wszystkich przypadkach ingerencji jego matki, jej fałszywych oskarżeniach i o tym, jak rujnuje to nasze życie. Płakałam, błagając go, by zrozumiał, że musimy walczyć o nasze małżeństwo. Andrzej był przytłoczony. Nie wiedział, co powiedzieć. Nie mógł uwierzyć, że jego matka była zdolna do czegoś takiego. Ale pamiętnik mówił sam za siebie. Zobaczył, ile bólu i cierpienia zniosłam z powodu jej ingerencji. To była chwila prawdy. Andrzej postanowił porozmawiać z Natalią Siergiejewną. Chciał się dowiedzieć, dlaczego to robiła. Ich rozmowa była trudna. Zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom, twierdząc, że chciała tylko pomóc. Ale Andrzej był nieugięty. Powiedział jej, że jej zachowanie jest niedopuszczalne i że powinna przestać ingerować w nasze życie. Natalia Siergiejewna była wściekła. Oskarżyła mnie o nastawienie jej syna przeciwko niej. Powiedziała, że zniszczyłem ich rodzinę. Ale Andrzej pozostał po mojej stronie. Powiedział, że mnie kocha i że powinniśmy walczyć o nasze małżeństwo. Potem nasze małżeństwo zaczęło się powoli odbudowywać. Andrzej zdał sobie sprawę, jak ważne jest dla mnie wsparcie i zrozumienie.
Zaczęliśmy spędzać więcej czasu razem, próbując odbudować nasz związek. Nie było to łatwe, ale oboje chcieliśmy uratować nasze małżeństwo. Jednak Natalia Siergiejewna nie poddawała się. Nasiliła próby siania niezgody między nami. Pewnego dnia, kiedy wróciłem do domu wcześniej niż zwykle, zobaczyłem, jak namawia Andrzeja, aby pojechał z nią na wakacje do sanatorium, zostawiając mnie samego. Twierdziła, że to dla jego zdrowia i że nie zrozumiem. Andrzej, ulegając jej namowom, zgodził się. Poczułem, że grunt usuwa mi się spod nóg. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że muszę walczyć jeszcze mocniej. Zacząłem prowadzić dziennik, zapisując wszystkie przypadki jej ingerencji i fałszywych oskarżeń. Chciałem pokazać Andrzejowi cały obraz jej manipulacji. Za każdym razem, gdy przychodziła z nową historią, zapisywałam ją w moim dzienniku. Nie było to łatwe, ale wierzyłam, że prawda powinna zwyciężyć. Natalia Siergiejewna próbowała oczernić mnie przed naszymi wspólnymi przyjaciółmi i krewnymi. Mówiła wszystkim, że jestem złą gospodynią domową, że nie umiem gotować i że nie dbam o Andrzeja. Jej historie sięgały absurdu. Raz twierdziła, że zatrułam jego ulubioną potrawę, żeby się jej pozbyć. To kłamstwo sprawiło, że nasi przyjaciele i krewni byli zakłopotani i podejrzliwi. Byłem zmuszony usprawiedliwiać się i tłumaczyć, że to nieprawda. Jej interwencje dotyczyły nawet naszych osobistych preferencji i hobby. Próbowała narzucić nam swoje upodobania w zakresie jedzenia, muzyki i spędzania wolnego czasu. Kiedy planowaliśmy wakacje, nalegała, by pojechać z nami, mówiąc, że potrzebuje odpoczynku i towarzystwa. To było nie do zniesienia, ale Andrew, ulegając jej presji, zgodził się. Nasze wakacje zamieniły się w prawdziwy koszmar, ponieważ Natalia nieustannie ingerowała w nasze plany i narzucała własne. Jednym z jej najgorszych wybryków było ingerowanie w nasze plany posiadania dzieci. Gdy tylko zaczęliśmy rozmawiać o możliwości posiadania dziecka, Natalia Siergiejewna stanowczo się temu sprzeciwiła. Twierdziła, że nie jestem jeszcze gotowy i że ona wie lepiej, czego potrzebuje jej syn. To był ostatni dzwonek. Zdałem sobie sprawę, że jej celem było całkowite kontrolowanie życia Andrzeja i stanie się główną i jedyną kobietą w jego życiu. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że muszę walczyć jeszcze mocniej. Zaczęłam prowadzić dziennik, zapisując wszystkie przypadki jej ingerencji i fałszywych oskarżeń. Chciałam pokazać Andrzejowi cały obraz jej manipulacji. Za każdym razem, gdy przychodziła z nową historią, zapisywałam ją w moim dzienniku. Nie było to łatwe, ale wierzyłam, że prawda powinna zwyciężyć. Pewnego razu Natalia Siergiejewna posunęła się tak daleko, że wyglądało na to, że flirtuje z naszym sąsiadem. Przekonała go, żeby się z nią zabawił, obiecując mu pieniądze. Sąsiad musiał potrzebować pieniędzy, bo się zgodził.
Andrzej wrócił do domu i był świadkiem tej sceny. Stanąłem na progu mieszkania, próbując odepchnąć sąsiada, a Natalia Siergiejewna natychmiast dolała oliwy do ognia, mówiąc, że widziała to na własne oczy. Andrzej w złości oskarżył mnie o oszustwo. Próbowałem wytłumaczyć, że to było ukartowane, ale był zbyt wściekły, by słuchać. Natalia Siergiejewna próbowała również kontrolować nasze finanse. Nieustannie interesowała się tym, na co wydajemy pieniądze i próbowała narzucić swoje zdanie na temat naszych zakupów. Kiedy kupiliśmy nowe meble, zrobiła scenę, mówiąc, że to strata pieniędzy i że powinniśmy byli się z nią skonsultować. Andrzej, pod wpływem matki, zaczął wątpić w słuszność naszych decyzji i coraz częściej słuchał jej opinii. Jej interwencje wpłynęły nawet na nasze osobiste preferencje i hobby. Próbowała narzucić nam swoje upodobania dotyczące jedzenia, muzyki i spędzania wolnego czasu. Kiedy planowaliśmy wakacje, nalegała, by pojechać z nami, mówiąc, że potrzebuje odpoczynku i towarzystwa. To było nie do zniesienia, ale Andrew, ulegając jej presji, zgodził się. Nasze wakacje zamieniły się w prawdziwy koszmar, bo Natalia ciągle ingerowała w nasze plany i narzucała swoje. Pewnego wieczoru, gdy Andrzej wrócił do domu, zdecydowałam, że czas pokazać mu pamiętnik. Opowiedziałam mu o wszystkich przypadkach ingerencji jego matki, jej fałszywych oskarżeniach i o tym, jak rujnuje to nasze życie. Płakałam, błagając go, by zrozumiał, że musimy walczyć o nasze małżeństwo. Andrzej był przytłoczony. Nie wiedział, co powiedzieć. Nie mógł uwierzyć, że jego matka była zdolna do czegoś takiego. Ale pamiętnik mówił sam za siebie. Zobaczył, ile bólu i cierpienia zniosłam z powodu jej ingerencji. To była chwila prawdy. Andrzej postanowił porozmawiać z Natalią Siergiejewną. Chciał się dowiedzieć, dlaczego to robiła. Ich rozmowa była trudna. Zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom, twierdząc, że chciała tylko pomóc. Ale Andrzej był nieugięty. Powiedział jej, że jej zachowanie jest niedopuszczalne i że powinna przestać ingerować w nasze życie. Natalia Siergiejewna była wściekła. Oskarżyła mnie o nastawienie jej syna przeciwko niej. Powiedziała, że zniszczyłem ich rodzinę. Ale po tej rozmowie sytuacja tylko się pogorszyła. Natalia Siergiejewna zaczęła jeszcze aktywniej manipulować Andrzejem, próbując udowodnić mu, że to ja jestem źródłem wszystkich naszych problemów. Zaczęła podburzać jego krewnych i przyjaciół, by nastawili go przeciwko mnie. Dzwonili do niego i mówili, że słyszeli od Natalii Siergiejewny o moim niegodnym zachowaniu. W końcu, kiedy wydawało mi się, że gorzej być nie może, rozegrała się ostatnia straszna scena. Natalia Siergiejewna przyszła do naszego domu i zrobiła z siebie prawdziwy spektakl, oskarżając mnie o rzekome zdradzanie Andrzeja przez te wszystkie lata. Krzyczała, że jestem go niegodna i że powinien natychmiast wystąpić o rozwód. Andrzej, nie mogąc wytrzymać presji, wybuchł.
Powiedział, że nie może dłużej żyć z mężczyzną, któremu nie może ufać. Zdałam sobie sprawę, że to koniec. Nie mogłem dłużej walczyć z jej manipulacjami i kłamstwami. Byłem załamany i wyczerpany. W tym momencie podjęłam decyzję, że nigdy więcej nie będę z mężczyzną, który słucha mamusi i tańczy w jej rytm. Kiedy się przygotowałam i powiedziałam Andrzejowi, że odchodzę, nagle stał się agresywny. Powiedział, że jego matka zawsze będzie najważniejszą kobietą w jego życiu i że nigdy jej nie zastąpię. Te słowa brzmiały jak ostatni gwóźdź do trumny naszego małżeństwa. Spakowałam swoje rzeczy i wyjechałam, zostawiając za sobą zrujnowane życie i złamane serce. Natalia Siergiejewna osiągnęła swój cel, pozostała główną i jedyną kobietą w życiu swojego syna. Teraz buduje nowe życie, wolne od jej manipulacji i kontroli. I chociaż trudno mi było przyznać, że straciłam męża, zrozumiałam, że nie mogę dłużej żyć w cieniu jego matki. Zasługuję na mężczyznę, który będzie mnie kochał i szanował, a nie na matkę, która próbuje zniszczyć nasze życie.